Witajcie.
Cześć.
Ja jestem Dawid.
A ja Daniel.
Dzisiaj taki temat. Ćwiczenia, trening mowy w warunkach domowych.
<laughs> Sama nazwa ciekawie brzmi.
Czyli domowy, dom domowy.
Tak.
Czy rzeczywiście można wyćwiczyć mowę w domu? To pierwsza rzecz. Czy zalecenia kilkugodzinnych treningów w domu, ćwiczeń mają jakikolwiek sens? Dzisiaj na te pytania odpowiemy, ponieważ z własnych doświadczeń możemy Wam tu przytoczyć szereg takich wspomnień i anegdot, że właśnie ćwiczyliśmy w domu, no i jeśli chodzi o blokady i jąkanie, no to to niewiele dawało.
Mhm. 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 Oczywiście tutaj nie należy negować wszystkich ćwiczeń, jak chodzi o mowę, tylko właśnie ten aspekt bloków mowy i esbs, ponieważ, no, jak sama nazwa mówi, zespół emocjonalnych bloków mowy, a w domu jednak tych emocji nie zawsze jest dużo. Nie ma tego kontekstu właśnie emocjonalnego. I chciałbym tutaj właśnie powiedzieć przynajmniej, co ja robiłem wtedy, kiedy dostałem takie zalecenia od logopedy przeważnie, bo oczywiście do takiego specjalisty uczęszczałem.
Opowiedz.
Więc no, na pewno były to całe zestawy, co mam robić w domu, jakie ćwiczenia wykonywać, aby poprawić swoją mowę, aby się nie jąkać, jak mi to mówił logopeda. Więc na pewno takim podstawowym zestawem to były ćwiczenia oddechowe, czyli ćwiczenia właśnie na przykład typu dmuchanie w piórka, patrzenie do lustra i wykonywanie różnych ćwiczeń, czy właśnie te artykulacyjne, aby poprawić dykcję, aby ta mowa była bardziej wyraźna. No i tak samo różne łamańce językowe, co <laughs> też musiałem powtarzać w kółko, aż mi będą wychodziły.
Takie trudne wyrazy, tak, polskie.
Tak, dokładnie, w kółko. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego.
Chrząszcz brzmi w trzcinie, w Szczebrzeszynie, a Szczebrzeszyn z tego słynie.
W sumie też ciekawy temat na kolejny filmik. Łamańce językowe.
Zmierzymy się z tym.
<laughs> Jasne.
Ja myślę, że tutaj nie będziemy mieli z tym większych problemów, bo jeśli chodzi o blokady mowy i jąkanie, no to to nie dotyczy właśnie tych rzeczy jak łamańce językowe i trudne wyrazy, a czasem najprostszych rzeczy takich jak na przykład woda.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Słowo, czy na przykład chce mi się pić.
Szczególnie w sklepie, czy w takiej sytuacji emocjonalnej.
Tak. Dlaczego zatem w domu ćwiczenia na jąkanie czy na blokady mowy nie pomagają?
Mhm.
Daniel o tym wspomniał, no, pewien aspekt emocjonalny i pewne różnice sytuacyjne. Jeśli ćwiczymy w pokoju, to najczęściej te wszystkie rzeczy, które mamy do przećwiczenia, wychodzą nam łatwo, płynnie, spokojnie.
Mhm. Tak. Mhm.
Utwierdzamy się w tym, przecież umiemy to robić. Więc jaki jest sens powtarzać to przez najbliższe 2 lub 3 godziny?
A dowodem na to właściwie jest prosty przykład, że osoby, które mają bloki czy jąkają się, same to mówią tutaj, nawet u nas jak przychodzą, że do siebie się nie jąkają i nie blokują się, jak mówią same w pokoju do siebie. Więc po co mają teraz jeszcze ćwiczyć do siebie też jakiś tekst, więc się mija w ogóle z celem.
Tak. Natomiast jeśli chodzi o dom i aspekty rozmowy z rodziną, rodzeństwem, babcią, dziadkiem, osobami, które gościmy w domu, to tak.
Mhm. Mhm.
To jeśli chodzi o trening nowej mowy, to ma znaczenie, bo właśnie te osoby się nam wszystkie przydają do ćwiczenia pewnych mechanizmów kontroli ciała głównie, ćwiczenia techniki nowej mowy, więc takie rozmowy jak najbardziej są potrzebne i w domu, ale też w domu przez telefon, bo to jak najbardziej można robić, bo tam już jest aspekt sytuacyjny.
O, to bardzo ważne. Mhm. Mhm. Mhm.
Mimo że siedzimy sami w pokoju, ale dzwonimy na przykład gdzieś do miasta, dzwonimy do jakichś punktów usługowych, handlowych, do na przykład basenów, do kin.
Dokładnie. Mhm. Mhm. Tak, więc właśnie tutaj, żeby trening był skuteczny, szczególnie trening nowej mowy, to musi być aspekt osoby jakiejś, czyli skierowana nasza mowa do jakiejś osoby i trening także sytuacyjny, czyli właśnie sytuacją jest wykonanie jakiegoś telefonu, czy pójście na przykład do drugiego pokoju i zapytanie o coś mamy czy taty. No a w rezultacie, albo ten szerszy taki aspekt treningu to oczywiście wyjście spoza tego domu.
Najlepiej wtedy ten kontakt rzeczywisty z drugą osobą, kiedy my widzimy tą osobę, kiedy my właśnie widzimy jej wzrok, czujemy tą bliskość i zatem trudniejsze warunki emocjonalne wtedy powstają, no nasz trening jest bardziej wartościowy.
Mhm. Tak.
Zachęcamy wszystkich do wychodzenia ze swoich domów i sprawdzenia swoich umiejętności poza domem. Również zachęcamy logopedów do tego, specjalistów.
Mhm.
Jeśli polecacie komuś jakieś ćwiczenie do wykonania, czy rytmizację, czy jakieś ósemki, czy cokolwiek, co ma pomóc komuś w mowie, zachęcam Was, żebyście właśnie Wy sami spróbowali tego poza swoim gabinetem. Czasami jest tak, że wystarczy pokazać komuś, że to, czego uczymy, również sami potrafimy zrobić.
Mhm, dokładnie.
Wiemy, że logopedzi mają z tym problem, no, też z punktu widzenia swoich własnych ograniczeń, przełamań. Łatwo się komuś poleca coś w pokoju, zrób tak i tak, ale trudniej jest zrobić to samodzielnie.
Mhm. Mhm.
U nas w Szkole Nowej Mowy jest to nieodzowną częścią treningu.
Jasne.
Trener zawsze pokazuje, jak dane ćwiczenie wykorzystać poza Szkołą Nowej Mowy, czy poza tym budynkiem.
Mhm.
I z tego się najbardziej cieszymy, żeby udowodnić też naszym kursantom, Że jest to wszędzie możliwe, niezależnie od sytuacji.
Dokładnie.
Jeśli ktoś powie, że w Mikołowie jest to za łatwe, to wyjedziemy z nim do Katowic. Jeśli ktoś powie, że w Katowicach nie, to pokazujemy nasz filmik z Warszawy, gdzieśmy ćwiczyli.
Mhm.
W dowolnym miejscu na świecie mamy takie filmiki i coraz więcej ich przybywa.
Oczywiście.
Zachęcamy naszych kursantów, żeby nagrywali je z różnych miast, z różnych krajów i udowadniali w ten sposób.
Mhm. Właściwie w każdym większym mieście w Polsce już była nowa mowa.
Myślę, że tak.
Już byli kursanci, którzy właśnie tam ćwiczyli w swoich miastach. Warszawa, Poznań, Łódź, nie wiem, Gdańsk, Katowice tutaj blisko, właściwie wszędzie wokół.
Mhm.
No w całej Polsce, a nawet poza Polską, prawda? I w innych językach, w Austrii,
Również na Węgrzech, w Czechach, na Słowacji, Niemczech, w Anglii.
na Węgrzech, w Czechach. Tak. Mhm. Także wszędzie się da ćwiczyć nową mowę, aby trenować.
Wszędzie. Także podsumowując, ćwiczenia w domu jak najbardziej. Ćwiczcie logopedię w domu, mięśnie, język, artykulację, czytajcie trudne dźwięki dykcyjnie, książki na głos jak najbardziej, ale jeśli chodzi o emocjonalne bloki mowy, jąkanie, lęk przed mową, no tego w domu nie pokonacie.
Mhm. Tak.
Potrzebni Wam są inni ludzie, bo właśnie te defekty, te przypadłości pokonuje się wychodząc z domu.
Także zapraszamy do treningu i bądźcie wytrwali. Cześć, dziękujemy.
Cześć!